I patrzcie to teraz. Cyk. <coughs> Więc tak, zaczął się Katon sezon. Jest! Kto by się spodziewał? Kto by się spodziewał, że się zaczął? I teraz nie, no ale co ty mówisz? No to już ci mówię, Vox, E minor, E mi, E, M, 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 E minor piętnaście. Pa, para, pa, pa, patrz to, pół piętnaście osiemset. Ile? Kurwa, przebiło w końcu te piętnaście koła. Ogólnie czekałem na to naprawdę długo. Czekałem, czekałem, się w końcu doczekałem. Eee, pff, no i co, miło bardzo. I to jeszcze osiemset. Eee, I zaczęło się sprzedawać. Tak samo, e, co tam jeszcze jest? W sumie Voxik się sprzedał, ale jeszcze z Kato piętnaście, no to Natus się sprzedaje. Eee, e, e, jeszcze pokażę taką jedną rzecz. E, e, Natus, e, na, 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 Natus Vincere dwa tysiące piętnaście. Pato. Tym, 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 gdzie to jest, kurwa? I to też pięć koła, pięć pięćset. Puh, czy to dużo? No kurwa, w końcu, przy, w sensie tak, to dużo. Eee, fajnie. Niech będzie. Niech będzie, kurwa, niech kurwa będzie. Eee, no co, to jest sześć miesięcy, nie? To już jest dwukrotność. To jest, to jest ten moment, to jest ten moment, kiedy robimy w ogóle. E, patrz, Sisters of e, Battle, nie? I tu myślisz e, dwa oczywiście. I tu myślisz, o kurwa, no to w sumie, <laughs> w sumie oba. E, więc tak, jak masz takie, to może sobie sprzedaj, bo to kosztuje <laughs> to dużo, a to jeszcze więcej. sto dziesięć. To z siedmiu robi sto dziesięć. Czy ktoś się spodziewał? Ja to mówiłem, że te rzeczy tak zrobią. Ja wiedziałem, że jakbyś kupił cokolwiek trochę, to i tak byś zarobił. I tak się właśnie dzieje. Oto teraz, oto panie. To ci wszystkie prowizje zwraca i zarabiasz. E, jak ktoś zrobił, no to proszę bardzo, kurwa. E, czy ktoś pojena-, pojebanego crafta z tym robi, no to mnie to nie dziwi. E, w zasadzie w ogóle. E, co jeśli chodzi o resztę, to nic się nie dzieje na reszcie. W sensie, no właśnie nie na reszcie. W sensie na reszcie, ale kurwa, to nie jest dla mnie, że cieszę się, że na, nareszcie, rozumiesz. Kurwa, czemu muszę być przyjebany? E, no. E, pa, tu się nic nie dzieje, ale się stanie. Wiesz, dlaczego się stanie? Bo ja to mówię, że się stanie. I prawdopodobnie tak się stanie. E, o, bo on kosztuje dwadzieścia, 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 dwadzieścia. On jeszcze przed chwilą robił piętnaście, to mówiłem, uuu, piętnaście, no to dwadzieścia.
dwadzieścia, kurwa. Trzykrotność, taką. A ten pan chyba już nie robi więcej. Niestety ten chyba nie robi. Ale tamten robi. No i o, co kurwa? Ten w sumie też nie jest jakoś tam. No i widzisz, rozjebało kurwa wykres. E, ten w sumie dalej leci do góry. No dobra, no to robią te rzeczy, robią, robią. E, to jest tylko chwila, moment, zanim na przykład ktoś zacznie wykupować takie to. Tego jest dwieście na rynku, tego jest dwieście na rynku i to jest niebieska rzecz, rozumiesz? Naprawdę nie trzeba, to nawet dzisiaj się opłaca kupić, żeby trzymać long term. I no. E, tyle. I to pewnie będą ostatnie wystrzały za niedługo. Takie mam przynajmniej wrażenie. E, jeśli chodzi o kapsuły, to kapsuły chyba Legend zaczyna zapierdalać do góry. E, ta. Bo na Steamie ktoś ją wykupił nieźle. Ta. No. Tyle, nie wiem, jakby kurwa pa, jeszcze ci pokażę, może nie wiesz, ale skrzynie w ogóle są pojebane, więc tak. To odbija do dwóch złotych. Czy się mogło było tego spodziewać? Można było się tego spodziewać. Mówiłem o tym. To robi ponad siedem złotych. Zajebiście. Tak szczerze, to może do dychy dobić i teraz ci powiem dlaczego. Bo tem, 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 tem to kosztuje osiem złotych. E, głównie dlatego. E, no i, i tyle. E, co tu jeszcze można dodać? Że takie rzeczy jak, nie wiem, Spectrum case'y w sumie lecą. Nie wiem. Clutch case'y lecą. Eee, galeria chyba jest już tańsza od Fever Case'a. Tak. E, to jest zabawne w sumie. Też podroża bardzo. E, Recoil leci chyba był nawet złoty siedem, złoty pięćdziesiąt był, przepraszam. To jakaś inna była tak dziwnie za złoty siedemdziesiąt. Jaka to kurwa była? A, to... Dobra, chuj do dupy, no ten. E, no. E, jeśli ten i tu Paryż jeszcze se stoi, ale za niedługo w ogóle pan Arno, no <laughs> miło, miło. E, miło. Szkoda, że jeszcze Daryle nie lecą, żeby poleciały kurwa w nieskończoność. E, tu ktoś kurwa nie wiem co robi. E, no i te skinki się sprzedają, pięknie, pięknie. Doktor y, też jest pięknie. O, tu jest ten, pięknie. Ciekawe co z tym craftem kurwa wychodzi. To urosło. E, widzicie, za sto złotych. E, fajnie, mm, dało się na tym zarobić. Ktoś by się spodziewał, że dałoby się na tym zarobić. E, na pewno nie ja. E, I jak sobie przeglądam ten rynek, to w sumie jest tak jak było. Czyli totalny rozpierdol. E, tak. Czy coś tu jest ciekawego jeszcze na tym rynku? Teraz myślę. Rymy, rymy, foil to się kupiło, to się kupiło. Właśnie, no w ogóle one są mega tanio, te R M R-y Tylu, może też trzeba się tym zainteresować, bo pa. Tylo, rymy, rymy. I ty myślisz teraz, co ty kurwa gada? No i widzisz, dwa czterdzieści, to jeszcze niedawno było po trzy złote. Eee, wiem, że major się skończył, ale to nie jest jedyny major, jaki będzie w grze. Eee, za to to idzie do góry, już trzydzieści pięć. Niech tu kurwa kosztuje siedemset tysięcy złotych.
Mm. No i tyle. Miły jest ten rynek. Jeśli chodzi o pieniądze, jakie zebraliśmy, to pa. Pyk. No. No! Trending. Pa. pięć sto. To dużo. pięć sto to dużo. To fajny, fajny wynik. Fajny wynik. Ciekawe, co się stanie czternastego lipca. W ogóle na czternastego lipca można zbierać pieniądze według mnie. Pa. Bo czternastego lipca się kończy sezon drugi, nie? Gdzie to jest, kurwa? C S dwa. O, o. E, tu, o. Widzi? E, o, e. Właśnie jestem ciekawy, jak będzie wyglądało to w grze, jeszcze nie widziałem tego, ale pa. E, e, to kurwa jest. O, tu. Będzie się kończył czternastego, czyli wtedy, kiedy skin z armory odpada, to może być jakiś duży update po prostu. E, bo ten drugi sezon był taki na przeczekanie. My przez chyba dziewięćdziesiąt procent sezonu nawet nie wiedzieliśmy, w jakim jesteśmy miejscu, kurwa, na świecie. Chyba w ogóle nie wiem, czy oni to dodali, kurwa. No i tak mniej więcej wyglądał. Był taki z dupy ten sezon. Jeżeli kolejny też ma być z dupy, to, to już będzie dziwne po prostu. W sensie pasowałoby do Valve i jest na to jeszcze miejsce, ale e, z każdym kolejnym już będzie coraz dziwniej. Więc tu się może być coś dużego. W ogóle te wakacje mogą być całkiem niezłe. I no, i to było idealnie jeszcze grało pod to, co ja mówię, że jeżeli przyjdzie teraz coś na ten rynek, co zbierze pieniądze z niego i to naprawdę dużo zbierze pieniędzy, no teraz zbiera, zbierają paczki, Austin zbierze, który pewnie wtedy wejdzie na promocję. E, zbiorą jeszcze inne rzeczy w ogóle, kurwa, może, a dobra. W sumie paczki też dają ten, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt się dzielą? W sensie z drużynami to jest ciekawe, to jest ważne to w sumie, bo jeżeli tak, to może być krótka ta promocja. No, e, no, będzie promka, może dodadzą jakiś content, jak nie, to nie będzie źle, pewnie będzie odpływ siana, bo będzie kurwa totalnie dupa, jeśli chodzi o grę, dalej będą boty, dalej będą e, te cheaterzy, dalej będą kurwa nudy, e, będzie teraz jeszcze problem, bo nie będzie majora, więc prawdopodobnie no, odpływ graczy całkiem będzie solidny, wydaje mi się, że możemy nawet spaść pod te, pod te, o, już nawet spadliśmy poniżej miliona, możemy nawet spaść. Wydaje mi się, że kolejne kilkadziesiąt tysięcy graczy, no bo to nie ma po prostu, nie ma co trzymać tych, no, ludzi. I potem, kurwa, przyjdzie co? Listopad. Nie. Oby, kurwa, listopad był potężny, naprawdę. Oby to było jedno wielki rozpierdol i niech te wszystkie, kurwa, stickery kosztują siedemset milionów dolarów, żebyśmy wszyscy byli, kurwa, najbogatszymi ludźmi na świecie, nie? Oby tak było. Oby. No. Taki rynek. Z dupy trochę, ale fajny.